Późne popołudnie, 21 listopada 1941 roku. Pogoda słoneczna i wietrzna. Shalom, Aweja, witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście jestem z nami Króliczka. Kolejny odcinek, bodajże piąta misja kampanii osi w Afrika Korps kontra Desert Rats. Ostatnio udało nam się przewieźć trzy magiczne traki z niesamowitym <laughs> zaopatrzeniem przez bazę Anglików. To była piękna misja. Teraz natomiast czeka nas brytyjska kontrofensywa, z tego co ogarnąłem. 15 maja brytyjska A8 Armia pod dowództwem generała Achinek, nie, jak to się czyta, zaczynała ofensywę na Afrika Korps i odbija przesmyk Halfaya Pass oraz Solum. Rommel odbija przesmyk na granicy egipskiej. 4 czerwca bombowce Luftwaffe przeprowadzają nocny nalot na egipski port Aleksandria, zabijając ponad 100 osób. 15 czerwca brytyjska 8 Armia rozpoczyna operację Battle Axe mająca na celu oswobodzenie bronionego przez Australijczyków Tobruku. Napotkano jednak zawiodły opór ze strony Afrika Korps. 17 czerwca Rommel odpiera atak Brytyjczyków pod Solum. Operacja Battle Axe kończy się klęską. Brytyjczycy tracą 1000 żołnierzy i 100 czołgów. 6 lipca szóste bombardowanie lotnictwa osi na Tobruk i Sidi Barnai. Znów wybuchają walki na obrzeżach Tobruku. 18 listopada nocny atak komandosów brytyjskich na niemiecki sztab w Libii. Rommel jest nadal w Rzymie. Operacja Crusader, ofensywa 8 Armii mająca wyzwolić Tobruk zaczyna się od 50-kilometrowego natarcia pierwszego dnia. Miejski egipski pas graniczny w pobliżu przesmyku Halfaya. No czyli gdzieś tutaj na granicy Libii, no to jest Tobruk, czyli niedaleko Egiptu. Zadanie główne, naprawić i ewakuować przynajmniej 10 czołgów, nim alianci rozpoczną ofensywę. No właśnie, czyli my musimy się ewakuować, bo Brytole rozpoczęli swoją ofensywę crusaderską. Także mam nadzieję, że damy radę. Nowe jednostki. Na wstępie na górze i w soczystym komentarzu. Zapraszam na Discordzika Patronite'a i widzę, że dostaliśmy nowy czołg, Citadele PZ4. On kosztuje aż 41 punktów. 41 punktów za PZ4 Citadele, o rany. Ty, tak patrzę, że mamy już całkiem sporo sprzętu do dyspozycji, całkiem śmieszne templatki. Widzę, że mamy też zdobyczne czołgi. Tak, to co zdobędziemy i wywieziemy na koniec mapy, potem jest dodawane tutaj, dlatego zdobywanie sprzętu wroga jest mega, mega przydatne. <laughs> Samoloty, naloty możemy brać. O panie, dużo rzeczy, dużo rzeczy, czekajcie. Nasza misja jest ewakuowanie czołgów, tak? Czyli na pewno nie chcemy tych miotaczy ognia. Zostaw z jednego medyka, celowniczych też wyrzuć. Wyrzuć celowniczych. Wyrzuć grenadiera. Naprawia pojazdy. Weźmy dwa, co naprawiają pojazdy. Weźmy jednego Opelka, bo ja nie wiem, czy nie będziemy musieli też holować dział. Mamy tak, mamy jednego PZ-cika 4D, mamy jednego PZ-cika 2, 2, 2. Aha, to jest PZ-cik 3. Ile mamy punktów? 24 punkty. Wyrzucimy tego jednego SDKFZ, weźmiemy natomiast ten pojazd specjalny, bo on też naprawia, dodatkowo ma KM zamontowany i jest mega fajny. Tak mnie jak to zrobić, żeby wziąć tego Citadela?
Bo podoba mi się najlepsza broń oblężnicza. 47 punktów. Panie, to tygrysy chyba tyle nie będą kosztowały. Mam nadzieję, że saper nie będzie potrzebny. Zrobimy tak, wrzucimy jeszcze trzech żbiczków, weźmiemy dzięki temu jednego PZ-cika i pojedziemy my się w takim templatku. No nie weźmiemy tego Citadela, bo to 47 punktów, to ja nie wiem, ile bym musiał oddać jednostek za ten jeden czołg. Nie wiem, czy on jest aż tyle warty, jak się na nas rzucą jakieś Churchille i tak dalej. Także myślę, że taką templatką możemy zacząć. Kompletnie nie pamiętam, ja wszystkich misji nie pamiętam, poza tą jedną na dobro, która mi się śni po nocach. Także rozpocznijmy, zobaczymy. Mam nadzieję, że pójdzie gładko.
Time is running out. Let's do everything we can.
Wszystko, co się da, żeby ewakuować. A, kurde, przypomniałem sobie, tu będą te magazyny, co będą, znaczy te stalowe tutaj, te budynki, one będą nam też naprawiały. I potrzebnie tyle wozów naprawczych wzięliśmy. Ajajaj. Aha, tylko że ja będę musiał też sprowadzać. Okej. Okej. Dużo czołgusiów. Co, to brytole stąd będą przyłazić? Verfluchte bandyten. A nie, tu mamy się ewakuować, okej. Czyli Festung pointy i musimy sprowadzić jak najwięcej czołgów. Okej. Napraw ewakuuj przynajmniej 10 czołgów, okej, spoko żbiczku, spoko żbiczku.
Schütze macht Meldung.
Te załogi są, potrzebujemy...
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Sani ist unterwegs.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Tu są żbiczki, dawajcie, jedziemy.
Auf dem Weg. Schütze macht Meldung.
Ty naprawiasz tego żbiczka.
Auf dem Weg.
Tu się ładujemy, tu są pancere.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Dawaj.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Trzeba też załadować obsadę ludzi. Oho.
Lock and load.
<laughs> Ładuj i pal. Jadą. Pierwsze brytole jadą. Te wszystkie działa są obsadzone, tak? To dawajcie żbiczki.
Nehme Stellung ein.
Dawaj, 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 dawaj. Ty naprawiasz to?
Nehme Stellung ein.
Naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj. I wy też tutaj jedźcie.
Schütze macht Meldung. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Ty w sumie nie jesteś potrzebny. Wy będziecie osłaniać tych dwóch.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant. Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Wy pojedziecie tędy. Czemu wy ty tego nie naprawiasz? Musi być chłop w środku?
Das ist meine Pflicht.
Czy jak to musi być?
Verstanden.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
A, medyka w zasadzie. Czy ja muszę naprawiać ich? A nie, naprawia się, dobra, zarąbiście.
Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Nie, stój, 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 stój.
Einsatzbereit.
Dobra, dwóch tu wrzuć.
Schütze macht Meldung. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Dwóch tutaj wrzuć. Wy będziecie osłaniać tych, co się tutaj naprawia.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Zrobię też działo wynieść stąd.
Jawohl, Herr Oberstleutnant. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Panowie. Okej, co to jest? Pierwsze te wozy opancerzone, nice. Tu mamy tego, żbiczka.
Your units are under
Weź tu na razie się rozstaw.
Unterwegs.
Panowie, nie stójcie jak te dzbany!
Stellung ein. Nehme Stellung ein.
No właśnie.
Schütze macht Meldung.
Naprawionet, naprawionet. Ładuj dwóch kolejnych. Ładuj dwóch kolejnych.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Naprawiaj. Mhm.
Pomóż im tutaj. Ładuj żbiczka. O kurde, nie wiem, czy my jakieś działo wyniesiemy stąd. Ja mam więcej ludzi, mam jeszcze ludzi, okej? I Hartmana mamy. Dawaj, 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 dawaj. Załadujcie się do Opla, to są wolne miejsca. Nie, to ten Opel nie wozi ludzi, ten działa holuje. Naprawiłeś go już? Świetnie, jedź do tego. Mhm. Słaniajcie go. Podjedź tu, podjedź tu. Mam nadzieję, że nasze miny na nas nie działają, bo jak wysadzisz się od własnej miny, nie działają, super. Naprawiłeś ich? Pilnuj, żeby tutaj naprawił. Musimy ewakuować czołgi gotowe do ewakuacji 2. Czołgów ewakuowanych 1. Nice, nice, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Mhm. Będziemy chyba też musieli zmniejszyć liczbę naszych załóg. W sensie mniej ludzi w pojazdach, bo mi nie starczy ludzi, żeby to wszystko obsadzić.
Let's find those Tommies.
Niepotrzebnie brałem tego traka w takim razie.
It's time to do something.
Przejdziecie tu?
On the double.
Dobra, tu się A, tu już nie ma obsady! A, to nice. Zarąbiście. Bardzo fajnie, panowie.
Your units are under attack.
Trzeba zmniejszyć liczbę w tych czołgach. Podjedź do przodu. Halo? Żbiczku? Podjedź, podjedź. To nie jest tak, że ja mogę ewakuować swoje czołgi. To ja muszę ewakuować, które mają te kółeczka nad tym. Dawajcie, musimy poprzejmować. Tu był czołg jeszcze? Nie, tu nie ma czołgów. Idziecie? Tu mamy dwóch, tu mamy trzech. Wyrzuć stąd tych dwóch ludzi. Ładuj się do środka. Ładuj się do środka. A to są cruisery, brytyjskie czołgi mogę kapować. Nice, bardzo fajnie. Bardzo fajnie, miło. Mamy traka do przejęcia. Na razie dali nam spokój, to miło z ich strony. Mhm. Mam jeszcze jeden naprawczy? Czy wszystkie pojechały? Wszystkie pojechały. Co my tu jeszcze mamy? Tu daleko jest czołg. Tu jest dużo ten. Czołgi gotowe do ewakuacji 5. Musimy przynajmniej 10 mieć gotowych do ewakuacji, żeby się stąd wynieść. Dobra, możesz już jeździć i się sam naprawić? Świetnie, Żbiczku. Dawaj. Tu mamy mi A, bo to mi też działa A, tu mamy jeszcze wolne, okej. Nice. Dawajcie, panowie.
On the double. Let's move out.
Jedziemy po... Po co my tu jedziemy? Po tego? Niech będzie po tego.
Your units are under attack.
O kurde. Do przodu, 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 dobra. Nice. I pojedziemy wszyscy razem. A, i tutaj, tak? Ładuj się do tego. Napraw go. Podjedź tu. Asekuruj ich. Okej, rozjedźcie się. Najsik. Zaraz jak się rzucą stadem. Ty sam pojechałeś!
Let's find those Tommies.
Załaduj Hartmana do tego czołgu.
Let's go.
Dobra.
Auf dem Weg.
Idziemy panowie, idziemy, idziemy, idziemy.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Teraz tego przejmiemy. Co to jest? M3 Grant. O matko święta, <laughs> nie wiem, czy my to chcemy w niemieckiej armii. Naprawdę, naprawdę. Mamy 7 gotowych. Jeszcze więcej potrzeba. Jeszcze więcej. Daj ten samochodzik tu.
Auf dem Weg.
Podjedziemy do tego. Dawaj tych trzech żbiczków.
Auf dem Weg. Nehme Stellung ein.
Okej, rozjedź się tu, rozjedź się tu. Musicie panowie wejść do tego.
Oberstleutnant Hartmann.
Kurwa, się wystraszyłem. Tu coś jedzie.
Your units are under attack.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Zniszczyć to! Zniszczyć! Dobra, załadowani, załadowani. No strzelaj, dzbanie! M3 Stewart, biedny.
Hier werde ich zeigen.
Ładuj się!
Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Dobra, ładuj się do tego czołgu. Nie, wysadzili!
Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Hartman tam prawie zginął! O rany!
Hartmann ready.
Najgorzej.
Moving! Understood.
Najgorzej, nie zdążyliście tego naprawić i mi wysadzili. Ile mamy czołgów? 8. Dobra, powinno się udać.
Bereit, Herr Oberstleutnant. Schütze macht Meldung.
Się ewakuujemy z tej bazy.
Nehme Stellung ein.
Teraz tak, jak się podczepiało, ja mam tu traka.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
On może tego zabrać.
Verstanden.
Jakoś to można było podczepiać.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Tu mamy czołg, dobra.
Unterwegs!
Też jesteś gotowy.
Schütze macht Meldung.
Wyjdź z tego bunkra.
Schütze macht Meldung.
Spróbuję też wyciągnąć ludzi. Hartman, ładuj się do tego Granta.
Let's try this out.
Schütze macht Meldung.
Wyrzuć stąd jednego żbiczka.
Schütze macht Meldung.
Ile tu mamy? Tu mamy trzech, stąd też jednego wyrzuć.
Bereit, Herr Oberstleutnant. Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Ładuj się do pancera.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Ten naprawia, naprawia, naprawia. Tu są żbiczki gotowe.
Schütze macht Meldung.
Dobra, jedziemy. Ciśniemy, ciśniemy. I tu też mamy gotową armię.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Dobra, jeszcze jeden czołg jest tylko potrzebny.
Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Jeszcze tylko jeden.
Oberstleutnant Hartmann ready.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant. Nehme Stellung ein. Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Dobra. W sumie ten możemy zabrać.
Nehme Stellung ein. Macht Meldung. Schütze macht Meldung.
Trzech. Wyrzuć stąd jeszcze jednego. Już tylko jeden siedzi.
Jawohl, Herr Oberstleutnant. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Kurde. Mówiłem, że przyda się dużo słabej piechoty.
Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Załaduj się do tej Matildi.
Verstanden.
Okej. Podczepiliście to działo? Jak się to podczepiało? O, nie mam pojęcia.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Czy on nie może tego podczepić? Dobra, wiecie co? Walić. Wysiadaj, ziomek.
Nehme Stellung ein.
Zostawiamy to. Wyrzuć tego strzelca. Kurde, flak 8-8, muszę to zostawić.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Nie wyciągnę tych dział. One strasznie wolno będą szły, o ile można je przemieszczać.
Schütze macht Meldung.
Dobra, panowie, wyjdziecie.
Auf dem Weg. Schütze macht Meldung.
Jedziemy. Załadowanet, załadowanet.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
I hear you.
Co jest? Aha, do bazy mi wbijają. Fuck.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Nie naprawiłeś tego do końca?
Auf dem Weg. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Idź ich naprawiaj.
Your
Eröffne das Feuer.
Rany.
units are under attack.
Eröffne das Feuer.
Kłopoty.
Schütze macht Meldung.
Kłopoty zająca.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Mhm. Dobra, wy jesteście fertyś, powiedzmy.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Jedźcie do tych naszych.
Your hero is under attack.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Dobra, wy panowie przyszliście, przyszliście. Opuszczamy bazę. Ta baza już nie jest do niczego potrzebna.
Jawohl, Herr Oberstleutnant. Nehme Stellung ein.
Baza is over. Mamy 9 zdolnych. Bo oni nie mogą jechać, tak?
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Dwóch, dwóch.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Tu może jeden siedzieć. Ładuj się do tego cruisera. Okej, zniszczyli garaż, ale to znaczy, że nie przegraliśmy, tak? Czy przegraliśmy, jak mi zniszczą garaż?
Nie, okej.
You've been defeated.
Aha, oni mi nie mogą tego zniszczyć, ale przecież co to za oszustwo? Ja nie potrzebuję tego garażu, żeby się ewakuować. Kurde. Dobra. Dobra, teraz zrobiłem trochę inaczej. Część czołgów po prostu zostawiłem tutaj w bazie, bo nie potrzebuję wszystkich, żeby się stąd ewakuować. I myślę, że powinno być cacy. Mamy już 8 gotowych, to zaraz przejmiemy kolejne. Dawaj tych żbiczków do przodu. Dawaj tych dwóch. O kurde.
Your units are under attack.
O kurde, o fuck. O fuck, skończymy te... A, straciłem czołg. Ale to był chyba zwykły czołg. Nie ten do ewakuacji. Niedobrze.
Let's go.
Niedobrze. Teraz pancera stracę. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Dobra, powinniśmy go uratować. Powinniśmy, słowo klucz. Aha! Super, że go dogonił i rozwalił. Brawo, fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, mamy 10 gotowych, możemy się ewakuować. Możemy się ewakuować, ale mogę jeszcze więcej ściągnąć czołgów. Możemy jeszcze więcej ściągnąć. Jeszcze jeden jest cruiser. Dawaj, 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 dawaj do tego cruisera. Dawaj, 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 dawaj. Baza powinna się wybronić.
I hear you. Let's move out.
Wy się ładujcie do tego cruisera.
Let's try this out.
Mhm, wy do tego cruisera.
Your units are under attack.
Dobra, dawaj, no mamy taką przewagę, no nie, bo znowu mi PZ rozwali. Do tyłu! Do tyłu! Ziomek! Dobra, co to zostało? A, ten się naprawił. Mhm, to wy już czekajcie do ewakuacji. Są 3 czołgi, które bronią bazy w razie czego. Weź mu pomóż. Się cofnij, napraw tu trochę. Załadowaliście się tego cruisera?
I hear you.
Dawaj, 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 żbiczku, dawaj.
Let's try this out.
Dobra, ty tu naprawiasz tych, co nas pouszkadzali i zaraz trzeba będzie się ewakuować. Tylko nie wiem, jak ja mam to zrobić, bo ja muszę się ewakuować i jeszcze jednocześnie bronić tego garażu. Dobra, naprawione, naprawione. Dobra, napraw tego i się zawijamy stąd. Wszyscy są w pojazdach, są wszyscy w pojazdach.
Moving!
Mamy 11 czołgów, mamy nadprogramowo. Co tu jeszcze daleko jest? Pancer 4G, o kurde.
Moving!
Wracamy. Wy wracacie, tu jest po kilka osób, tak? Dobra, waszym zadaniem jest sprowadzić tego pancera. <laughs> Specjalnie go tam z tyłu postawili. Dobra, waszym zadaniem jest go ściągnąć, a reszta jedzie do bazy.
Let's go.
Do bazy, do bazy, do bazy, do bazy. Dobra, nice. Wy też możecie do bazy przyjechać. Bo zaraz powinien być atak Brytyjczyków. Jak jedziecie. Okej. Okay. Wysadź żbiczka do pazeta. Ładuj się. Tu jest dwóch, to dwóch niech będzie i tu jest trzech i tego jednego też jeszcze woła. Dawaj, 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 naprawiaj gąski, wieżę, wszystko tu naprawiaj. Kręć, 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 Zisiek, kręć tam. Medyk czołgistą został. Dobra, ładuj się. Ale będzie pezacik. Dobra, jedzie cruiser. To weź go tam walnij, ocyk. No co to za trafienie?
Your units are under attack.
Nie, bo go rozwali! Cover this! Jezus, a ci półka życia została. Okej, atakują z tej strony. Cofnij, cofnij, no pomóżcie mu, dzbany! No i po czołgu.
No i po czołgu. Brawo, żeście go bronili, brawo. Wszyscy w jedno miejsce stanęliście. Bo zając chciwy PZ-cika chciał, nie? Co my tu mamy? Czołguś. Ile ty czasu naprawiasz tego PZ-a? Osłaniać PZ-cika. Kolejny cruiser. Dobra. Jedziemy do bazy. W bazie się naprawisz. W bazie się naprawisz i się ewakuujemy. Jezus, panowie, rozstawcie się, bo mi ręce opadają, jak ja was widzę. Mhm. Wozy naprawcze po środku. Dobra. Oho, gonią nas. Gonią nas! Fuck, wracaj. Wracaj. Churchill! O shit, dobra, poświęcimy te PZ-ciki.
Your units are under attack.
Żartowałem, spierdzielać. A ten PZ-cik wolno jedzie uszkodzony. Szybciej, żbiczku, ja no Churchill nie powinien cię dogonić. Dajesz, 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 nie zatrzymuj się. Do bazy! Do bazy, uciekaj przed Churchillem! A, run you fools! Ale śmieszna misja. Możecie dojechać i strzelać? Byłoby bardzo miło. Dobra, tu nasi czekają. Odwróć się, dzbanie, w drugą stronę. Czekaj, czy ja coś jeszcze straciłem? Nie, ci trzej jadą, dobra.
Auf dem Weg.
Mhm.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Ty, jakbyśmy Churchilla przejęli. O Jezus, ale to by było dobre.
Zur Stelle, Herr Oberstleutnant. Schütze macht Meldung.
Ty od razu tu pod naprawkę.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Weź tego Stewarta przesuń śmiesznego. Tylko nie wiem, jak mamy się ewakuować. <coughs> Musimy chyba odeprzeć ten atak i w międzyczasie się ewakuować. Nie, czy ja bronię... Czekaj, ja muszę przecież ewakuować tylko te czołgi, które muszę, a reszta zostaje broni, dobra.
Schütze macht Meldung.
Czyli zaraz część zabierzemy stąd. Czyli większość. <laughs> Okej.
Schütze macht Meldung.
Dwóch jest, dwóch. To myślę, że mogą po jednym jechać.
Herr Oberstleutnant. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Myślę, że mogą spokojnie po jednym jechać, się ewakuować. Mi szkoda ludzi.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Tu to w ogóle jest skandal.
Oberstleutnant Hartmann ready.
Okej. Po dwóch. Tu niech trzech będzie.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Dwóch, dwóch.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Zostaw medyka. Zostaw jednego.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Zostaw jednego. Dobra, panowie, ewakuacja.
Nehme Stellung ein. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Mhm.
Auf dem Weg.
Ewakuacja.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Weź mi zostaw. Okej. Okay. Wejdź w antitanka.
Bereit, Herr Oberstleutnant. Bereit, Herr Oberstleutnant. Auf dem Weg.
Ty będziesz musiała sekurować. A co to jedzie? Churchill, kurwa. Dobra, do tyłu. Ci są do ewakuacji, ci są do ewakuacji.
Auf dem Weg ein. Auf dem Weg. Es war Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Ładuj się we flaka.
Meldung.
Też do ewakuacji.
Nehme Stellung ein.
PZ-cik do ewakuacji.
Nehme Stellung ein. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Bo my mamy tylko czołgi ewakuować, bazy bronimy.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Nie wiem, jak ja mam to zrobić, wyrzucając wszystkie czołgi z bazy. Mhm.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Dobra, i Stewarcik też out.
Nehme Stellung ein.
A wy panowie, ładuj się do tego, ładuj się do tego, ładuj się do tego.
Bereit, Herr Oberstleutnant. Bereit, Herr Oberstleutnant. Schütze macht Meldung.
Ten też PZ-cik jedzie, pojedziecie grupą, żeby nic was nie przechwyciło.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Dobra, mamy jeden sprawny czołg. Trzy wozy naprawcze. Miło.
Zu Befehl, Herr Oberstleutnant.
Bardzo miło. A nie, tu jeszcze jest jeden czołg.
Schütze macht Meldung.
Się schował jeszcze jeden.
Nehme Stellung ein.
Okej.
Schütze macht Meldung. Verstanden.
Pomóż mu tu. Hartman stoi, wejdź do czołgu.
Time to do something.
Dobra, panowie.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Cała nasza eskapada. Obroń warsztat przed... A, tu jest... <laughs> Nie zniszczy czołgi zostaną ewakuowane, no właśnie. Tu jest dwóch w antitanku, tu mu dorzuć, bo jest sam, siedzi, żbiczek.
Bereit, Herr Oberstleutnant. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Oberstleutnant Hartmann ready.
Okej, tu siedzi sam, do flaka dorzuć.
Wird erledigt, Herr Oberstleutnant.
Okej. W ogóle tu jeszcze jeden czołg został, co to jest? To jakieś włoskie gówno, to znaczy szkoda zachodu. Dobra, co tu do nas podjechało? Churchill. Możesz go walnąć z tego flaka?
Eröffne das Feuer. Schütze macht Meldung.
Właściwie wszyscy możecie go rozwalić?
Your units are under attack.
Byłoby bardzo fajnie. Mhm, załogan zabity,
Waste them!
Bereit, Herr Oberstleutnant.
fajnie. Wy zamiast mu pomagać, okej, po flaku. Dobra, ale zniszczyliśmy Churchilla. To już coś.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Dobra.
Your hero is under attack.
Trzy, dwa Churchille! O shit. No dobra, coś tam ewakuowaliśmy. Dobra, panowie, będziecie tam stać i naprawiać go.
Auf der Stellung ein. Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Będziecie stać i go kręcić, naprawiać.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Mam jeszcze jednego załoganta. Wejdź do budyneczku. Pomożecie, czy nie? Nie pomożecie. O kurde. Panowie, macie dużo do roboty. Trzy naprawki.
Our job is done here.
Wysłałem wszystkie jednostki do obszaru ewakuacyjnego.
All units evacuation zone.
Nice. Nice.
By God, macht schnell!
Musimy teraz przetrzyć tego Churchilla.
Those who linger will be cut down like hay.
Musimy przeżyć tego Churchilla. No rozwal go! Co wy robicie?
Schütze macht Meldung.
Rozwal! Nie może mi zniszczyć tego PZ-a. No strzel! Dobra, dzięki, super. Co tu jeszcze jedzie? Co to działo samobieżne? Tak. Dobra, teraz musimy się ewakuować wszyscy. No też tutaj.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Jeśli jednostki ewakuacyjne je przed odjazdem Hartman, to co zostaje będzie łatwym łupem dla wroga. No nie wyciągnę tych, nie wyciągnę dział. Ich się nie... Czekaj. No dobra, da się je wyciągnąć.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Tylko że one będą godzinę szły.
Schütze macht Meldung.
Nie, możemy spróbować.
Verstanden. Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Czekaj, a może jak je wyciągnę z tego, może teraz będzie się je dało holować.
Bereit, Herr Oberstleutnant. Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Czekaj, napraw. Jak się to podczepiało? Kurwa, ja nie mam czasu się bawić.
Jawohl, Herr Oberstleutnant. Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Napraw to. Nie chcę naprawiać, chcę to holować.
Schütze macht Meldung. Bereit, Herr Oberstleutnant.
Widzicie, jak to wolno idzie?
Schütze macht Meldung.
Strasznie wolno.
Schütze macht Meldung.
Naprzód, specjalne napraw, holowanie.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Specjalne polowanie.
Verstanden.
O, da się. Specjalne polowanie. <gasps> Podczepiliśmy!
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Spierdzielamy!
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant. Bereit, Herr Oberstleutnant.
Ziomek, jedziesz? Jedziesz.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Specjalne polowanie.
Zu Befehl, Herr Oberstleutnant. Zu Befehl, Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Holuj? Chyba nie chce się holować.
Schütze macht Meldung. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
No nie, bo my czasu nie mamy bawić.
Moving!
Auf dem Weg.
Dobra, nice. Ciekawe, czy holowając da się strzelać, bo tam już dwóch siedzi w środku, nie?
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
No. Dobra, weź go zatrzymaj.
Jawohl, Herr Oberstleutnant. Bereit, Herr Oberstleutnant.
Tego możesz holować?
Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
O, tego złapałeś. Nice.
Nehme Stellung ein. Bereit, Herr Oberstleutnant.
Załaduj się do tego. Wy możecie holować? Nie, wy nie możecie. Dobra, to tego jednego chyba musieli zostawić antitanka.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Coś mi się tak wydaje.
On the double.
Schütze macht Meldung.
Mam nadzieję, że nic mnie nie przechwyci po drodze. Szkoda, że czołgi nie mogą... Ej, czekaj, ty możesz holować?
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Nie, nie możesz. Przez chwilę miałem nadzieję.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
<laughs> Ci tyłem go pchają. Dobra, załadowane, załadowane.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant. Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Nie, ci się chyba zbagowali, bo w ogóle nie mogą się ruszyć.
Auf dem Weg.
Dobra, chodźcie.
Auf dem Weg.
Złapiecie jednego antitanka jeszcze ręcznie.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Nice.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Specjalne holowanie.
Das ist meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
O, no i zarąbiście. Był tu gdzieś trak brytyjski, ale wszystkie porozwalane. Okej, dobra, opuszczamy bazę. Jeszcze wrócimy do Egiptu.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
To przez tych wścibskich Włochów musimy się ewakuować.
It's time to do something.
Wy panowie będziecie ciągnąć tego antitanka.
Oberstleutnant Hartmann ready.
Nic nie zostawimy. Zostawiamy tylko jedno sprawne działo, dwa sprawne działa. Czy to można praktycznie zniszczyć? Okej, no i warsztat naprawczy i dwa baraczki i KMA tutaj z bunkrem.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Chyba że mam pomysł.
Schütze macht Meldung.
Przecież ja mogę podciągnąć działo tu, jeszcze jedno to złapiemy.
Nehme Stellung ein.
I wrócimy, odczepimy i przyholujemy z powrotem. Ano.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Także panowie, idźcie ile się da, my zaraz po was wrócimy.
On the double.
Naprawdę, zaufajcie mi.
Let's move out.
<laughs> Dobra, wy się ewakuujcie.
Schütze macht Meldung. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Podjedź jeszcze bliżej tym działem.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Halo? Już pojechaliście? Pojechaliście. Stój, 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 żebyś nie wyjechał.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Kurwa, nie mieliście wysiąść.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Ładuj się do środka. Ty też się ładuj do środka.
Jawohl, Herr Oberstleutnant. Jawohl, Herr Oberstleutnant. Schütze macht Meldung.
Odczep holowanie. Wy sobie ręcznie pójdziecie.
Schütze macht Meldung. Nehme Stellung ein.
Ty wrócisz po te działo, co tam z tyłu zostało. Mam nadzieję, że nie stracę i działa i teraz tego wozu. Jak mi nagle jakieś Churchille wyjadą, ale trudno. Ryzyk fizyk. A wy panowie
On the double.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
pchajcie.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Dobra, niech Hartman poczeka w tym PZ-ciku. Załóż mu jeszcze jednego załoganta, reszta niech sobie po prostu już wyjedzie.
Verstanden. Schütze macht Meldung.
Może ten czołg też zostaw, na wszelki wypadek.
Schütze macht Meldung.
Straciłem dużo czołgów tych swoich. No ale tyle Churchilli było, a my musieliśmy wyjść poza bazę. Dobra, mamy cię.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Ziomek, spierdzielaj. Ta jedzie, już widzę kropkę czerwoną. Yeah!
Ja! Cruisery 2. Ty, czy oni przejęli zniszczone i naprawiali go? Możliwe. Jedź, ziomek!
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Szybko! Radio Fools! Szybciutko, dobra, ten czołg też już ewakuuj.
Schütze macht Meldung.
Jedziesz, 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 ziomek! Wszyscy czekają tylko na ciebie! Ale się wżulali w tą bazę. Mhm. A nas tam już dawno nie ma, he, frajerzy.
Bereit, Herr Oberstleutnant. Auf dem Ziele, Herr Oberstleutnant.
Ej, nieźle, ewakuowaliśmy 3 dodatkowe czołgi. Jednego PZ-4D.
Moving!
To jest dużo punkcików. Ale trochę... Ej, gdzie ty wracasz, ziomek?
Time to do something.
Ty wracasz. Nie w tą stronę uciekasz! Halo!
Let's find those Tommies.
Gdzie on biegnie? Dobra, nice. Zadanie główne zrealizowane, wycofaj wszystkie jednostki do obozu. Twój bohater opuścił rejon, ewakuacja zakończona.
Victory is yours.
Tryb Blitzkrieg? Czym jest Blitzkrieg? Oczywiście, że chcę Blitzkrieg. Nie mam pojęcia, czym był Blitzkrieg, ale z wielką chęcią wykonam następne zadanie w Blitzkrieg. Dobra, ale to już na kolejny odcinek. Tutaj wam podziękuję za uwagę, łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się już jutro. Cześć, trzymajcie się na razie. Elo!